Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od 303 do 305, które zostaną wyemitowane w dniach od 24 do 26 listopada w TV Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać? Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 303 poniedziałek, 24 listopada. Halil, stojąc nad pustym grobem, odkrywa, że jego ukochana Zeynep została porwana przez bezwzględnego Sadika. Wstrząśnięty, ale zdeterminowany, rusza w desperacki wyścig z czasem, by ją odnaleźć. Tymczasem w szpitalu Gulhan, pogrążona w żałobie po stracie dziecka, zaczyna dostrzegać prawdziwe oblicze męża. Tekin, uwikłany w długi i ciemne interesy, próbuje ukryć prawdę przed Halilem i żoną, dbając wyłącznie o własne bezpieczeństwo. Ich losy splatają się w opowieści o zdradzie, bólu i miłości wystawionej na najcięższą próbę. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 304 wtorek, 25 listopada. Halil odnajduje świeżo zasypany grób, w którym Sadik ukrył Zeynep. Rozkopując ziemię z desperacją, odkrywa jej ciche ciało i w chwili rozpaczy widzi jej zjawę, która namawia go, by pozwolił jej odejść. Mimo bólu walczy o jej życie i odnajduje słaby puls. Gdy próbuje ją ocalić, napastnicy Sadika atakują w lesie. Halil ukrywa ukochaną i staje do walki, dopóki pomoc nie nadciąga. Zranioną Zeynep niesie do szpitala, gdzie lekarze walczą o jej życie. Ich miłość, silniejsza niż strach, staje się ostatnią nadzieją w mrocznym chaosie.
Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. 305 środa, 26 listopada. Stan Zeynep zostaje ustabilizowany, a Halil czuwa przy jej łóżku, próbując ochronić ją siłą własnej obecności. W tym samym szpitalu Gulhan mierzy się z żałobą i kłamstwem. Tekin nalega, by ukrywali prawdę o stracie dziecka, podczas gdy ona powoli zaczyna dostrzegać fałsz w jego trosce. Nad wszystkim wisi napięcie, które narasta wraz z pojawieniem się Sadika. Ten, opętany obsesją, wkracza do szpitala z zamiarem dokończenia swojej zemsty, lecz wpada w pułapkę zastawioną przez Halila. Wybucha brutalne starcie, które zatrzymują dopiero Hakan i Eren. Sadik trafia w kajdanki, a Halil, drżący z gniewu i rozpaczy, musi wybrać zemstę lub miłość. Dla Zeynep decyduje się odpuścić.